Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcineczek z C S G O Skinsa, dzisiaj mamy piętnaście czterysta pięćdziesiąt. No i dzisiaj sobie po pogramy troszeczkę na skinsie. Nie wiem, co by dzisiaj zrobić. Jedynie na co wpadłem, to żeby dzisiaj wam zrobić giveaway na skinka. Mam przygotowanego skinka. No, fajny skinek. Sam chciałbym go. Ale zanim przejdziemy do giveaway, standardowo klikamy tutaj plusik, wpisujemy kodzik ASAX, wtedy macie plus dziesięć procent na doładowanie i dwadzieścia na start. Możecie płacić blikiem, Visa, skiny, krypto, gift cardy, S M S oraz inne. Jak płacacie, dostajecie tokeny, które możecie wykorzystać w Serpent's Fortune evencie. E, Daily Case sto dwadzieścia cztery godziny, darmowa skrzyneczka oraz e, social case'y, C S dwa, Discord, Instagram i Facebook Case. Także przechodzimy do giveawaya. Giveaway na Ursus Knife, e, Case Hardened, zadychę z robimy. Koska za prawie kafla. Także let's go. Uruchomiona koska, także wbijajcie z kodzikiem ASAX. No i wtedy mo-, możecie wygrać taką koskę. No, bardzo fajna kosa. Jak mówię, to tak jest. <laughs> Dobra, zrobimy sobie parę batelek. No. Tigerki sobie porobię. Hmm. Royalek jakiś. Na trzech, standard. Let's go. Oby mi siadło. Oby siadło. Proszę, daj tego karambola. Albo A W P? No, karambit number one. Come on! Daj ta. No, nawet tej M dziewięć nie da mi. Proszę, Royalek. Ja pier... Dobra, trzeba uderzyć w to. Gold case'a, trzech. Standard. Nadal myślę, że standard odda.
I oby oddał. Super. Super, tak. O, swag, ale sm- <laughs> No dajże coś w końcu mi. No. Spoko. Tylko dlaczego oni dostają za tysiaka tą cholerną naklejkę? No, za trzysta dostałem. Za trzysta to sobie możesz. Sto... Okej, coś tam nadrabiamy. Crown dajcie mi. Jeden crown dla mnie i załatwiłby to sprawę. Dobrze, nie ten Rox. Uj, samu. No da mi w końcu. <clears throat> No i crown i samu. Super. No, smuja za trzysta, no ta jasne. Ale crowna to mi nie da. Nie, po co? <laughs> Smuję nawet jemu da. Crown mi poleciał. O Boże, dlaczego? Dobra, ostatnia battle. Oby mi siadło, proszę. No, standard. I samu wygrywa.
No, nie da kosy? Dla mnie? Hmm. Ta jasne. Spoko. No. <laughs> To jest jakiś żart. No. Dobra, co dostanę za to? Za to tokeny? Onitaji. Dobra. Come on, no sypnij. No i sypło rzeczywiście. No nic, dzisiaj nie oddało. I dzisiaj oddałem wam na giveaway koskę. Także bijajcie zadychę z kodzikiem ASAX. No i może zgarniecie tą koseczkę. Także co? Bijajcie, grajcie, wygrywajcie z kodem ASAX. Na razie.